Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Syberii. W ostatnim odcinku doszliśmy tutaj, Yuki do nas kochany przyszedł. Właśnie go popchnęliśmy, kopnęliśmy troszkę nogą, ale kochany leci za nami. Telefon. Ej, tam z tyłu wygląda, jakby ręka wystawała, co nie?
Halo?
Panno Walker? Tu pułkownik Emeliow. Pamięta mnie pani? Z Romansburga.
Pułkownik Emeliow? Ależ oczywiście... A skąd wziął pan mój numer?
A.
Nieistotne. Panno Walker, dzwonię do pani, ponieważ odwiedził mnie pewien dżentelmen. Amerykański detektyw. Wypytywał o panią, o pociąg i pani przyjaciela pana Vorarlberga. Oczywiście nic mu nie powiedziałem, ale...
Pułkowniku, proszę zatrzymać tego człowieka za wszelką cenę.
Jak?
Jesteśmy w Rosji. Wokół zima, a kiedy słońce zachodzi, czas biegnie bardzo wolno. <laughs> Jeśli on panią odnajdzie, to będzie prawdziwy cud, panno Walker.
Skąd on ma mój numer?
Będę wdzięczna, pułkowniku.
Nie dzwoniłam do niego. Chyba że zostawiałam od... Widzicie? Tam jest... Chyba że to ręka Oskara. Ty, faktycznie. Trochę zamarzł. Robodance? O, trochę...
Oskarze, wszystko w porządku? To ja, Kate. Kate Walker.
Witam panią.
Zbierz się do kupy. Musimy odnaleźć Hansa ja...
Hansa? Hansa Vorarlberga?
To było kapitalne.
Tak, Oskarze. Hansa. Poszukajmy śladów. Może to nasza ostatnia szansa, by schwytać tych bandytów.
Obawiam się, że moja funkcjonalność jest teraz na bardzo niskim poziomie, Kate Walker.
Jak przez całą pierwszą Syberię.
Ale przecież musi być jakiś sposób, żeby doprowadzić cię do użytku.
Nie wiem. Naprawdę nie wiem.
No, ogrzać go pewnie.
Widziałam Hansa leżącego na saniach ciągniętych przez skuter śnieżny.
Przykro mi, że nie mogłem ci pomóc, Kate Walker. Chciałem im przeszkodzić, ale ten tłusty brutal uderzył mnie i wylądowałem na śniegu.
Oskarze, zrobiłeś wszystko, co było w twojej mocy. Teraz musimy zrobić wszystko, żeby ich złapać. Absolutnie musimy złapać te dwie pokraki.
Absolutnie.
Chętnie bym ci pomógł, Kate Walker, ale obawiam się, że mojego stanu nie można nazwać doskonałym.
Czy choć trochę ci się polepszyło, Oskarze?
Ani trochę. Zamarzłem, Kate Walker.
Kate Walker.
<laughs> Wyobrażam sobie. Ale rozgrzejesz się, nie martw się.
Zimno sparaliżowało moje tryby, Kate Walker.
Mam nadzieję, że walący się most nie uszkodził zbytnio lokomotywy.
Obawiam się najgorszego, Kate Walker.
Zaraz wracam.
Czyli, że pociąg nam się troszkę...
Ja będę tu czekał na ciebie, Kate Walker.
Ja. Ja pierniczę, mogę wejść do lokomotywy. Wow. Wo. I oczywiście kolejny mechanizm.
Te wszystkie przyrządy. Bez klucza nic nie działa. Bez maszynisty ten pociąg na nic się nie przyda. Te wszystkie... Te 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 te.
Czyli nic, tak? Kepsz, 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 kepsz. Czyli naprawdę nic. Czyli na razie nie mam po co tu wchodzić. Może Oskar dałby mi klucz?
Oskarze, co z tobą?
Trochę przerdzewiałem, Kate Walker.
Zamarzł.
Oskarze, wysil się choć trochę. Chodząc w kółko niewiele zdziałamy.
Kate Walker, mój mechaniczny system nie został zaprojektowany do długiego przebywania na śniegu. Obawiam się, że nie będę w stanie poprowadzić lokomotywy.
Mógłby mi chociaż powiedzieć, jak.
Postaram się znaleźć coś, co ci pomoże. Postaraj się ogrzać, Oskarze. Zaraz wracam.
Mam nadzieję, Kate Walker.
Ale mnie naziewanie wzięło. O matko. Aż po prostu cała się zaraz popłaczę. Mogę wejść do lokomotywy. Boże, nie, do wagonu. Do wagonu. A wszystko porozrzucone. Oczywiście. Bo po co robić coś ładnie, grzecznie i nie niszcząc. Oj, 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 oj. Syf, brud i ubóstwo. Może moja walizka by się w końcu na coś tu przydała. Nie wzięli tego mamuta.
Dziwne. Wygląda jak jakiś panel.
O, a mam tylko matrioszkę.
Dziwne.
Chyba sobie nią nie poradzę. Coś tu mam.
Plan pociągu. Tutaj, aha, jest jakiś plan, jakieś rurki. Może nam się to przyda. Znaczy, na pewno nam się to przyda. Właśnie czegoś takiego mi brakowało. O, coś tu mam. Żeby na każdą zagadkę mieć jakąś podpowiedź. Oliwiarka. No to oliwiarką naoliwimy Oskara. A z narzędzi? Tyle tu ich masz. Zaraz mi będziesz mówić, że nie masz czym otworzyć. Nie no, bo po co? Śrubokręt leży. Ze dwóch? Hej, Omajo, jestem. Kurier przyjechał. <sighs> Tak więc.
Dziwne.
Tak, dziwne. I tyle mogę zrobić? Powiedzieć, że dziwne? O, tu jest coś. To jest to miejsce. Tu jest sypialnia. Tu jest ten przedpokój. Więc przydałoby się otworzyć to jakoś. Ale nie mam żadnej interakcji. Znaczy mam interakcję, popatrz. Cześć, przepraszam za chwilowe cięcie, ale skończyło mi się miejsce w telefonie. Poza tym komputer mi coś tam zaczął psioczyć. <sighs> Więc przerwałam i jestem. Jedno muszę ściągnąć. No dobra, no. Ej, patrzcie, wychodzę drugim wyjściem. A przecież nic się nie zmieniło. Chyba że to to samo wyjście. To to samo wyjście. Moja orientacja w terenie.
Oskarze, co z tobą?
No ja wiem, no.
Lepiej?
Lepiej.
Nie, Kate Walker.
Zaraz.
Musi być.
Ja...
Ja wiem, jaki sposób. Po prostu trzeba cię naoliwić. I może mi...
No to zobaczmy.
Co z tego wyjdzie? Szyję, plecki. I jak nowonarodzony. A, napije się.
Od razu lepiej. Dziękuję, Kate Walker.
On ma całkiem inny głos niż w pierwszej części.
Wyruszymy, gdy tylko zajmiesz miejsce w wagonie pasażerskim.
Coś mi się to robi zbyt podejrzane. Teraz jak zajmę miejsce, Oskar do mnie, znając życie, zadzwoni. Powie, hej, hola, hola, nie pojedziemy, bo... Tu wstaw argument, powiedzmy, nie wiem. Ponieważ przez zimno zapomniałem, jak się prowadzi pociąg. Pociąg, a nie pociągu. Aha. Widzicie? Czy się pokićkało? Co tym razem, Oskarze? Co tym razem? Coś jest nie tak.
Co się dzieje, Oskarze?
Nie możemy kontynuować podróży, Kate Walker. Wagon pasażerski utknął. Oto rezultaty, gdy amatorzy biorą się za kierowanie moją maszyną.
Co zamierzasz?
W wagonie znajduje się system odłączający. Otworzę w lokomotywie panel dostępu.
To to.
Gdy go znajdziesz, zadzwoń do mnie. Gdy otworzę panel, musisz uruchomić mechanizm, żeby odczepić wagon.
Dobra.
Więc zamierzasz zostawić tu ten wagon i wszystkie nasze rzeczy?
To cena, którą musimy zapłacić, Kate Walker. Ja też żałuję.
Wszystkie nasze rzeczy. Kate, nosisz...
Dobrze, do dzieła, tylko przed odjazdem zaczekaj na mnie.
Tak.
Bez ciebie nigdzie nie pojadę, Kate Walker.
To dobrze. Ale Kate, do jasnej, kurde, cholery. Nosisz swoją walizkę od pierwszej części i ani razu jej nie otworzyłaś. Nigdy. Po nic. Yuki! Chowa się, znajdź Yukiego. To kiedyś było takie znajdź Walliego. To podobne. Tylko on jest gorszy, bo się wtapia w tło. Śniegu. Czekajcie, czyli mam... Cześć! Czyli mam się pozbyć tego wagonu, czyli pozbędę się też tej figurki mamuta? Trochę takie bez sensu. Chyba że tylko tej, tylko sypialni. Dobra. Teraz on mówił, zadzwoń do mnie. No to stary, dzwonienie.
Kate Walker?
Oskarze! Jestem na miejscu.
Bardzo dobrze, Kate Walker. Otwieram panel. Żeby odłączyć wagon, musisz uruchomić mechanizm. Gotowa?
Potwierdzam, Oskarze.
Czekajcie. Muszę sprawdzić. Dobra. Musiałam sprawdzić, czy nie pada, bo królika mam na polu, na dworze. Więc był... O matko, zagadka. To, co tak bardzo lubię. Lol. Dobra, ten mi przesuwa te dwie. Ten mi przesuwa te dwie. Ten mi przesuwa trzy w środku. Ten mi przesuwa dwie te. O Jezus, już zapomniałam, który co robi. <gasps> O matko, ale jestem genialna. O ludzie. Biegnij. O. Ale to bez sensu, stracili tą figurkę mamuta. Ona była taka fajna. Straciliśmy łazienkę.
Jestem w środku pustkowia, Marson. Tu jest most, ale rozwalony. Chyba spróbuję inaczej.
To już tu jest?
Marson! Słyszysz mnie? Mój telefon. Zaraz padnie.
Nie.
Czy my tak naprawdę ścigamy Kate Walker, szefie?
Wkurzasz mnie, John. O co ci chodzi?
Kate Walker, prawniczka z perspektywą błyskotliwej kariery. Ta Kate Walker już nie istnieje. Ścigamy już kogoś innego. Kogoś, o kim nic nie wiemy.
Ale ja codziennie mam na karku jej rodzinę, John.
So true.
Kate Walker musi wrócić do domu.
Jedno pytanie. Jak Kate Walker ma od pierwszego sezonu... Mamut! Od pierwszego sezonu ma telefon i jej się nie rozładował. To jest zagadka. Jaki wielki mamut! O ludu! O ludu!
A gdzie podział się Yuki?
No i Yuki już polas, no. Przecież to jest Yuki. On nie usiedzi. A tu mogę jeszcze iść. To najpierw chodźmy w tył jakby. O matko, nic tu nie widać. Ale jestem jasna. Okej, tu jest jakieś przejście.
O, tu jest ten. Ten głupi. O.
Hej! Spokojnie, Igorze.
A Igor. Igor, tak.
Słyszysz mnie? Gdzie jest Hans?
Hans? Ten stary człowieczek? Nie mam pojęcia.
Jak to nie masz pojęcia? Przecież go porwałeś.
Zostawiliśmy go na skuterze. Ja i Iwan. Weszliśmy na zbocze, potem zeszliśmy, a staruszka już nie było. Zniknął.
Ależ to niemożliwe, on był bardzo osłabiony.
Zniknął.
Było jak mówię, panienko. To prawda.
Co się z tobą stało, Igorze? Straciłeś zmysły?
Ja nie wiem. Zimno mi. Jestem głodny, a tam są duchy.
Duchy. Duchy, powiadasz.
Co to było? Duchy? Przecież wiesz, że duchów tak naprawdę nie ma, prawda?
Tak, tak. Szamani Jukoli przyzywają duchy, byśmy nie zbierali kości mamutów.
Czyżbyśmy doszli do wioski Jukoli?
Dobrze, więc nie zabieraj im kości mamutów.
Ja nie chcę kości. Iwan chce kości. Ja chcę do domu.
Więc dlaczego wciąż tu tkwisz?
Boję się, boję się złych duchów.
Taki wielki chłopiec jak ty? Dlaczego porwaliście pociąg?
Iwan powiedział, że pojedziemy po kości mamutów, że będziemy bogaci, jak książęta.
Jeszcze wrócę, Igorze.
Uważaj, uważaj na duchy, złe duchy.
Przepraszam za chyba już piąte cięcie, ale jak mam ciąć, to kurde ostro, po całości. A wyszliśmy tutaj. Dobra. Zaczęło padać, musiałam wziąć królika, bo by go zlało. Tak jak mówiłam przedtem.
Tak, Oskarze?
Kate Walker, czy słyszysz te żałosne zawodzenie? Strzeż się! Z pewnością jakaś krwiożercza bestia grasuje gdzieś w pobliżu.
Ale oni są powaleni.
Słyszałam, ale jak dla mnie nie przypomina to zwierzęcia.
O, już mnie ciary całe przeszły.
Nieważne, lepiej zostanę tu i przypilnuję pociągu, jeśli nie masz nic przeciwko.
No to prawie jak zawsze.
W porządku, Oskarze, rozumiem.
Kiedykolwiek on wylazł.
Tu mamy jakąś sobę.
To nic nie da.
Możemy jej coś wsadzić do dzioba. <laughs> Matrioszkę. No bo czemu nie? Nie. To wygląda, jakby jakiś dokument jej tam walnąć, wiecie. Księgę brata Aleksieja, gazetę. No nie. Nie wiem.
To skuter
Dasz radę tam wyjść, kochana?
Ech, szkoda tracić czas.
Nie. No to masz obok ten wóz.
To skuter
Tam przeżywasz. Mam dwa wyjścia. Tu albo tu. Aha, tu mogę przejść za pociąg, ale wyjdę... Wiecie, co jest najgorsze? Jak coś białego byłoby ukryte w śniegu. Bo wtedy no nie ma opcji. Mogę sobie najwyżej... O, tak odchylę. W sumie tak mi się lepiej. Wtedy widzę te rzeczy. Przedtem miałam źle ustawiony monitor, Boże, ale jestem ciemna. Miałam matrycę ustawioną zbyt do góry i przez to wszystko było białe. Tak, tak kompletnie białe. No nic nie mam, no co mogę? Mam tylko matrioszkę, no. Powiem wam tak, jeszcze raz mi ktoś przeszkodzi i mnie szlag jasny trafi. Kurde no. No. Po prostu jedna wielka masakra.
Oskarze!
Nic nie rozumiem, Kate Walker. Tory się kończą, prowadząc prosto w zbocze góry. Możemy się rozbić. Zostałem zmuszony do uruchomienia hamulców bezpieczeństwa.
Czy na pewno nie włączyłeś ich omyłkowo?
Czy insynuujesz, że wystąpił u mnie błąd logiczny, Kate Walker?
Ależ nie. Wydajesz się być w dobrej dyspozycji.
Więc powtarzam, Kate Walker, jesteśmy na dobrej drodze.
Musimy odnaleźć Hansa.
Jesteśmy na stacji końcowej. To chyba koniec naszej podróży, Kate Walker.
Więc pójdziemy na piechotę.
Obawiam się, że mój mechanizm nie wytrzyma takiej próby, Kate Walker.
Odnalazłam Igora Burgowa.
Co? Tego podłego łotra, który tak brutalnie mnie zaatakował?
Wygląda na to, że wyjący wicher przeraził go na śmierć.
Oho, i teraz trzęsie się jak osika.
Nie wszyscy są tak mężni jak ty, Oskarze. Rozejrzałam się po całej okolicy, Oskarze. Hans może być tylko na szczycie wzgórza.
Wobec tego ruszaj, Kate Walker.
Dobrze, już idę. Chciałam tylko, byś był na bieżąco. Nigdy nie uda mi się wspiąć na to oblodzone zbocze, Oskarze.
U podnóża wzgórza jest jakieś dziwne urządzenie. Może ono ci pomoże.
Nie zaszkodzi spróbować.
To on ci musi o tym mówić?
Hans jest na górze. Jestem tego pewna.
Ile razy to będzie powtarzać?
Więc pośpiesz się, Kate Walker.
Naprawdę.
Jest bardzo zimno, a to z pewnością nie odbije się pozytywnie na zdrowiu Hansa.
Sposób rozmawiania i te notki. Plus, że znikają, ale...
Ależ, Oskarze, czy nie moglibyśmy podjechać troszeczkę bliżej?
No tory się kończą.
Co? I wjechać w sam środek zbocza? Obawiam się, Kate Walker, że muszę odmówić.
Ale powiedział jej.
Yuki chyba coś wywęszył. Widziałeś, jak szybko wybiegł?
Cóż za ulga! Pragnę dodać, iż wprowadzanie dużych zwierząt do pociągu jest niedozwolone, Kate Walker.
Yo, yo, yo.
Jak sobie życzysz, Oskarze?
Dobra, Oskar.
Idę, Oskarze.
Idę.
Będę oczekiwał twojego powrotu, Kate Walker.
Luz, spoko blues. Czyli nie zostało nam nic innego, jak wyjechać na górę w stronę wielkiego mamuta. Ale jedno mnie... Kurde, pociąg wymyślił Hans. I on wybudował te wszystkie tory. I on te nakręcane stacje, to wszystko on to zrobił, więc on już tu był. Więc po co jeszcze raz?
To skuter śnie...
No to go użyj. A, mogę coś poszukać, pogrzebać. Bierzemy wszystko, co się da. Czyli tylko gazę. O, może gazę mu wsadzimy do buzi. Tak. I ucieszyliśmy ptaszysko. Czy teraz mam iść do Igora i do Igora? Jeden był Igor, a drugi był Borys. Do Borysa. I powiedzieć mu, hej stary, duchy już ucichły?
Igorze?
Igor.
A, to ty.
To ty.
Igorze, posłuchaj mnie. Uspokój się. Ten dźwięk to tylko świszczący wiatr.
Oddech śmierci, diabelski wiatr.
Ruszają go wyrzuty sumienia.
Nie, to tylko wiatr. On wieje przez totem i stąd ten dziwny dźwięk.
Biada, biada biednej duszy Igora. Igor nie chce tu umierać.
Hej, dlaczego wciąż tu tkwisz, Igorze?
Złe duchy mnie trzymają. One bardzo rozgniewane. Chcą mnie porwać.
Ale złe duchy odeszły, Igorze. Tak. Kazałam im zwiewać.
Nie, nie, duchy krzyczą.
Posłuchaj sam, już odeszły.
Nie, nie. He? Ale ja ich nie słyszę.
Przecież ci mówiłam. Może ty też czmychniesz stąd, póki możesz.
Dziękuję, panienko, dziękuję. Najwyższy czas, by Igor sobie poszedł.
No, tylko gdzie pójdziesz?
Jest mi zimno.
Dokąd ty się
I tak, idziesz do domu.
Do widzenia.
Idziesz do domu. Nie no, kapitalnie. Wziął nam skuter. Kapitalnie. To była, Moniu, najmądrzejsza rzecz, jaką kiedykolwiek zrobiłaś. Dobra, w tym miejscu kończę, bo materiału już chyba mam na odcinek, a nie wiem, bo miałam 3 cięcia, znaczy 3, chyba z 5. A widzę, że zaczyna mocno padać, więc idę znieść pościel. Bardzo ciekawa robota. Tak więc dziękuję wam za oglądanie i do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, pa!